Film rozpoczyna się w miasteczku Red Crow w Kanadzie, które jest domem dla wielu rdzennych mieszkańców. Widzimy starszego tubylca o imieniu Jisigu, który z powodzeniem złowił kilka ryb. Skrupulatnie usuwa ich jelita i zaczyna je czyścić. Starzec jest jednak zaskoczony, gdy zauważa, że wypatroszone ryby poruszają się i skaczą. W końcu wracają one do wody i zaczynają pływać. W następnej scenie widzimy innego tubylca o imieniu Traylor, który jest lokalnym szeryfem. Odpowiada on na wezwanie dotyczące umierającego psa należącego do jego byłej żony, Joss. Kiedy przybywa na miejsce, zauważa, że pies zjadł coś trującego i odczuwa silny ból. Traylor stara się go uratować, ale ostatecznie nie pozostaje mu nic innego, jak go uśpić. Następnie wchodzi do domu i spotyka Joss, która z zawodu jest pielęgniarką. Informuje go, że ich syn, Joseph, został aresztowany w innym mieście. Towarzyszy mu jego przyrodni brat Lysol, którego Traylor spłodził z inną kobietą. Joss prosi go, aby natychmiast udał się na posterunek i uwolnił swoich synów. Jednak Traylor mówi, że pójdzie później, ponieważ chce, aby chłopcy cierpieli przez jakiś czas. Następnie Traylor umieszcza martwego psa w bagażniku samochodu i jedzie do swojego ojca, którym okazuje się być Jisigu. Starzec pokazuje mu ryby, które wciąż żyją pomimo usunięcia ich narządów. Mówi, że nigdy czegoś takiego nie widział i jest przerażony. Po rozmowie wynoszą rybę na zewnątrz i zaczynają ją palić. Następnie Traylor otwiera bagażnik swojego samochodu, ale w tym czasie martwy pies szokująco ożywa i zaczyna go atakować. Przeraża to Traylora tak bardzo, że natychmiast ponownie strzela do psa. Następnie również go spala, ale zauważa, że ryby wciąż się poruszają, mimo że płoną. Następnie scena przenosi się do celi więziennej, gdzie widzimy Josepha i Lysola. Zauważają innego więźnia zbliżającego się do nich, wymiotującego krwią, co ich obrzydza. Jakiś czas później Traylor i Joss przybywają na posterunek. Dowiadują się, że chłopcy zostali aresztowani za wspinanie się na most i defekację na kierowców poniżej. Kiedy docierają do celi, chory więzień staje się agresywny i zaczyna atakować chłopców. Gryzie Josepha w ramię, po czym policjant bije go latarką i nokautuje. Później, jadąc do szpitala, Joss beszta syna za to, że zawsze sprawia kłopoty i nie dokonuje lepszych wyborów. Nie podoba jej się również, że spędza czas z Lysolem. Joseph odpowiada, że jego brat wiele przeszedł od śmierci matki, a Traylor w zasadzie go porzucił. Obiecuje jednak matce, że od tej pory nie będzie postępował lekkomyślnie. Wkrótce potem Joseph przybywa do szpitala, gdzie spotyka swoją ciężarną dziewczynę, Charlie. Dziewczyna chce dokonać aborcji, ale Joseph błaga ją, by zatrzymała dziecko. Zapewnia ją, że się nią zaopiekuje, a Charlie ostatecznie zmienia zdanie. Tymczasem Joss szuka zastrzyków przeciwtężcowych, ale jej koleżanka informuje ją, że się skończyły. Okazuje się, że w ciągu ostatnich 24 godzin zgłosiło się wiele osób z przypadkami ukąszeń.
W tym momencie biała pielęgniarka wpada w szał i zaczyna gryźć ludzi w całym szpitalu. Później tej nocy Traylor odpowiada na telefon od rdzennego mężczyzny o imieniu Shuker. Mężczyzna ujawnia, że jego biała dziewczyna zachowuje się dziwnie i próbuje go zaatakować. Kiedy Traylor przybywa do domu, jest przerażony, widząc kobietę gryzącą swoje nowonarodzone dziecko. Próbuje ją powstrzymać, ale kobieta staje się agresywna i zamiast tego gryzie go. Jednak Traylorowi udaje się ją obezwładnić i wielokrotnie uderza ją w głowę strzelbą, aż umiera. Następnie, gdy Traylor i Shuker wsiadają do samochodu, otrzymuje telefon od Joss. Z niepokojem ujawnia, że pielęgniarka próbowała ją ugryźć, a w szpitalu panuje chaos. Traylor jedzie w kierunku szpitala, a po drodze natrafia na karetkę. Okazuje się, że Joss, Joseph i Charlie byli w stanie uciec w karetce, ale nadal są ścigani przez martwych ludzi. Po zabiciu jeszcze kilku z nich i spaleniu ich ciał, w końcu zdają sobie sprawę, że mają do czynienia z pandemią zombie. 6 miesięcy później epidemia mięsożernych zombie rozprzestrzeniła się, a Red Crow został przekształcony w ufortyfikowany kompleks. Mieszkańcy odkryli, że rdzenni mieszkańcy są odporni na ugryzienia, podczas gdy biali uchodźcy nie. To jest powód, dla którego Traylor i Joseph przeżyli, mimo że zostali ugryzieni przez zombie. W międzyczasie Lysol staje się coraz bardziej wrogo nastawiony do tendencji innych do sprowadzania białych przybyszów. Pewnego dnia Joseph przyprowadza mężczyznę szukającego pomocy dla swojej chorej córki. Lysol staje się wzburzony i upomina brata za sprowadzanie białych ludzi do ich obozu. Następnie postanawia zastrzelić zarówno ojca, jak i córkę, ale Joseph i Charlie próbują go powstrzymać. Prowadzi to do ostrej kłótni między nimi, a Lysol celuje nawet w brzuch ciężarnej Charlie. Ale zanim zdąży pociągnąć za spust, Traylor interweniuje i przerywa ich walkę. Następnie bada dziewczynkę i odkrywa, że została ugryziona. Informuje ojca, że jego córka już nie żyje i że musi ją zlikwidować. Traylor wysyła niechętnego ojca do obozu i z ciężkim sercem likwiduje dziewczynkę. W innej scenie młoda biała kobieta o imieniu Lilith przybywa do obozu, a Joss ją przesłuchuje. Pyta, czy zjadła jakichś ludzi lub psy, ale młoda kobieta zaprzecza. Na pytanie, czy została ugryziona, Lilith odpowiada, że nie. Jednak dowiadujemy się, że to kłamstwo, kiedy idzie do łazienki i sprawdza ranę po ugryzieniu na brzuchu. W międzyczasie ojciec dziewczynki strzela do siebie w łazience i szybko przekształca się w zombie. Lilith zauważa go ze swojej kabiny, ale nikomu o tym nie wspomina. Gdzie indziej Traylor i jego załoga planują kolejne kroki w celu przetrwania. W skład załogi wchodzi jego ojciec, Jisigu, Shuker i inny mężczyzna o imieniu Bumper. Problem polega na tym, że jest zbyt wiele zombie, a ich amunicja jest na wyczerpaniu. Obecnie radzą sobie z zombie na moście za pomocą niszczarki, ale ich głównym priorytetem jest przetrwanie zimy. Podczas gdy o tym rozmawiają, zostają poinformowani o śmierci ojca dziewczyny, więc Traylor idzie zająć się sytuacją.
W międzyczasie Charlie odbywa poważną rozmowę z Josephem. Czuje się, jakby dziecko zjadało ją od środka. Ponieważ jest biała, martwi się, co się stanie, jeśli ich dziecko nie będzie odporne. Ale Joseph zapewnia ją, że tak się nie stanie i całuje ją. Z drugiej strony Joss sprawdza Traylora, który został ugryziony przez innego zombie. Zdejmuje jego koszulę i zauważa, że jego plecy są pokryte śladami ugryzień. Następnie zszywa jego ranę i informuje go, że nie ma znieczulenia i że będzie musiał znosić ból. Traylor nie ma nic przeciwko i dziękuje jej za wszystko, co prowadzi do słodkiej chwili. Później tej nocy Lysol bierze narkotyki i pije alkohol. W stanie upojenia alkoholowego idzie do Josepha i przeprasza za wcześniejszy incydent. Wyraża również poczucie winy za to, że zawsze sprawiał kłopoty w rodzinie. Joseph rozumie jego sytuację i szybko mu wybacza, w końcu są rodziną. Po tym wzruszającym momencie Lysol zauważa Lilith w oddali i postanawia z nią poflirtować. Po krótkiej pogawędce zabiera ją do pokoju, by się z nią zabawić. Ku jego przerażeniu, Lilith niespodziewanie przemienia się w zombie i zaczyna zjadać jego części intymne. Powoduje to, że Lysol krzyczy z bólu, przyciągając uwagę innych ludzi. Joseph szybko przybywa, aby sprawdzić, co z bratem i jest przerażony, widząc, jak jest zjadany żywcem. Z drugiej strony Traylor wyrusza ze swoją załogą, aby zebrać zapasy. Wkrótce docierają na stację benzynową, gdzie zostają zaatakowani przez wiele zombie. Grupie udaje się jednak szybko zdekapitować jednego po drugim. Po powrocie do obozu Joseph wiąże Lilith ręce i zakłada jej worek na głowę. Następnie przyprowadza rannego brata do matki, ale Lysol nagle go dźga. Zapytany, dlaczego to zrobił, Lysol odpowiada, że nie ma rodziny. Na szczęście Joseph nie odnosi żadnych śmiertelnych obrażeń i udaje mu się uciec od brata maniaka. W następstwie tego incydentu Lysol uwalnia Lilith, która atakuje członków obozu. Powoduje to, że wiele osób zostaje zarażonych, co skutkuje absolutnym chaosem. Wkrótce potem Traylor i jego załoga wracają do obozu, ale zastają go w nieładzie. Szybko kontaktuje się z Joss przez krótkofalówkę i odkrywa, że Joss, Joseph, Charlie i 8 innych ocalałych jest uwięzionych w piwnicy kompleksu. Gdy czas ucieka, Traylor używa muzyki z samochodu, aby przyciągnąć hordę zombie. Korzystając z odwrócenia uwagi, on i jego załoga wchodzą do środka, aby uratować ocalałych. Niedługo potem odkrywają rodzinę i kilku innych ocalałych. Próbują zaprowadzić ich w bezpieczne miejsce, ale na miejscu pojawia się kilka zombie, zmuszając Traylora do użycia broni do obrony. Niestety okazuje się to dużym błędem, gdyż strzały przyciągają jeszcze więcej zombie. Nie mając innego wyjścia, Traylor nakazuje swojej rodzinie opuścić miejsce, podczas gdy on zajmuje się martwymi. Kontynuuje walkę z nimi, dopóki go nie obezwładnią i nie zjedzą żywcem. Widok dewastuje jego rodzinę, ale wkrótce zostają eskortowani do ciężarówki przez Jessiga i Bumpera. Podczas jazdy Jessigu odbiera połączenie radiowe, informując go, że Lysol uwięził kilku innych ocalałych w kościele.
Prosi Joss i Charlie, aby udali się w bezpieczne miejsce z Bumperem, podczas gdy on i Joseph zajmą się jego wnukiem. Kiedy docierają do kościoła, nigdzie nie ma Lysola, ale jego dwaj wspólnicy terroryzują to miejsce. Starzec chce wiedzieć, gdzie jest Lysol, ale jego wspólnicy odmawiają odpowiedzi. Jisigu i Joseph szybko eliminują tych dwóch i ratują grupę ludzi. Następnie scena przenosi się do poranka, gdzie Bumper pilnuje Josepha i Charlie w pobliżu jeziora. W oddali dostrzegają łódź i planują odpłynąć, gdy tylko pojawią się Joseph i Jisigu. Chwilę później Lysol pojawia się znikąd i dźga Bumpera, poważnie go raniąc. Dowiadujemy się, że jego prawdziwym planem było odwrócenie uwagi mężczyzn, aby mógł zamordować Charlie i jej dziecko. Następnie Lysol podchodzi do Charlie, aby ją wykończyć, ale Joss celuje w niego. Ostatecznie strzela do niego, ale nie przed tym, jak Lysol uwalnia grupę zombie z bagażnika swojego samochodu. Następnie zombie podchodzą do Charlie i zaczynają ją atakować. Joseph przybywa chwilę później i likwiduje je wszystkie, ale odkrywa, że Charlie została już ugryziona. Zrozpaczony Joseph dźga swojego przyrodniego brata i zostawia go na pewną śmierć. Gdy ocalali idą nieco dalej, są zdruzgotani, widząc jedyną pozostałą łódź w płomieniach. To przekreśla ich nadzieję na przeżycie i są gotowi zrezygnować z dalszego życia. Ale na ich szczęście Szuker przybywa na miejsce zdarzenia z dwiema innymi łodziami. Ocalali szczęśliwie podążają w jego kierunku, ale wtedy zbliża się do nich horda zombie. Widząc to, Jisigu deklaruje, że zostanie z tyłu, aby z nimi walczyć. Joseph próbuje go powstrzymać, ale starzec zmusza go do ucieczki wraz z Joss i jego żoną. Następnie Jisigu dzielnie walczy z zombie i ostatecznie ścina każdego z nich. Tymczasem na łodzi Charlie zaczyna mieć skurcze, więc Joss pomaga jej w porodzie. Po wielu zmaganiach w końcu rodzi dziewczynkę. Joseph szybko ją sprawdza i potwierdza, że niemowlę nie jest zarażone, co bardzo cieszy Charlie. Wie jednak, że jest zarażona i nie może dłużej pozostać przy życiu. Następnie błaga Josepha, aby ją zlikwidował, zanim zamieni się w zombie i skrzywdzi ich. W końcu Joseph niechętnie strzela do swojej dziewczyny i stoi przy jej ciele, podczas gdy Joss trzyma noworodka i kontempluje ich przyszłość. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.